Najnowszy przeźroczysty wodoodporny produkt Syke wykorzystuje zaawansowaną nanotechnologię, aby uzyskać efekt superwodoodporności. Niezależnie od tego, czy są to ściany, podłogi, czy obiekty zewnętrzne w domu, z łatwością poradzą sobie z każdą złą pogodą. Przeźroczysta tekstura nie wpływa na oryginalny efekt dekoracyjny. Superwodoodporność, niezależnie od tego, czy jest to deszcz, śnieg czy inne płyny, nie może przedostać się do domu ani obiektów. Co więcej, jego wyjątkowa faktura i antypoślizgowa konstrukcja pozwalają zachować stabilną pozycję i uniknąć ryzyka poślizgu. Dzięki temu nie tylko unikniesz kłopotliwych sytuacji, ale także zapewnisz sobie bezpieczeństwo. Dzięki odporności na wysokie i niskie temperatury może zachować swoją pierwotną wydajność i wygląd podczas gorącego lata lub mroźnej zimy i nie ulegnie deformacji ani uszkodzeniu z powodu zmian temperatury. Nadaje się do różnych scenariuszy, jest prosty i wygodny w użyciu, nie wymaga skomplikowanego procesu budowy, wystarczy lekko go nałożyć i poczekać, aż wyschnie. Producent oferuje rabaty, rabaty za połowę ceny i zapewnia bezpłatne wersje próbne. Jeśli to nie zadziała, obsługiwany jest pełny zwrot pieniędzy. Wydarzenie trwa tylko trzy dni. Jeśli przegapisz, będziesz musiał poczekać kolejny rok.